drugiego czerwca, Ilona Wróblewska-Czarnocka, witam Państwa serdecznie i zapraszam na Teledzień. Poznaliśmy oficjalne wyniki wyborów prezydenckich ze wszystkich gmin powiatu bełchatowskiego. Głosujący w regionie zdecydowanie opowiedzieli się za Karolem Nawrockim, który pokonał Rafała Trzaskowskiego w każdej z gmin. Państwowa Komisja Wyborcza opublikowała pełne wyniki głosowania we wszystkich gminach powiatu bełchatowskiego. Zdecydowanym zwycięzcą okazał się Karol Nawrocki, który uzyskał sześćdziesiąt siedem przecinek osiemdziesiąt sześć procent poparcia w skali całego powiatu. Rafał Trzaskowski zdobył trzydzieści dwa przecinek czternaście procent głosów. We wszystkich gminach to właśnie Karol Nawrocki cieszył się większym poparciem mieszkańców. Najwyższe poparcie uzyskał w gminie Kluki, gdzie zdobył aż siedemdziesiąt sześć przecinek dwadzieścia osiem procent głosów. Najniższy wynik, ale nadal przewyższający konkurenta, osiągnął w mieście Bełchatów, gdzie uzyskał sześćdziesiąt dwa przecinek pięćdziesiąt jeden procent. Czy teleporady w podstawowej opiece zdrowotnej to już przeszłość? Z takim pytaniem zwrócił się do nas nasz telewidz, któremu, jak sam zaznacza, mimo złego samopoczucia i objawów infekcji żołądkowo-jelitowej odmówiono udzielania porady lekarskiej przez telefon. W przychodni usłyszał, że tego rodzaju forma kontaktu z lekarzem nie jest już dostępna. Czy zatem nastąpiła zmiana w przepisach, czy może jest to jednostkowy przypadek? Wystąpiliśmy z prośbą o wyjaśnienie tej kwestii do Narodowego Funduszu Zdrowia.
Pacjent, chcąc skorzystać z porady lekarskiej w placówce podstawowej opieki zdrowotnej, może skorzystać z kilku form konsultacji medycznej. Jest to zarówno teleporada, jest to wizyta osobista w poradni lekarza pierwszego kontaktu, bądź jest to wizyta domowa. O tym, czy jest zasadna teleporada, czy wizyta domowa, czy też konieczność jest pacjenta w gabinecie, to oczywiście jest wszystko decyzją lekarza pierwszego kontaktu. W niektórych przypadkach skorzystanie z teleporady może okazać się najlepszym rozwiązaniem, lepszym nawet niż wizyta osobista. Są to sytuacje w momencie, kiedy pacjent potrzebuje konsultacji w sprawie kontynuacji stosowania leków stałych czy zmiany dawkowania. Może to być kontrola w trakcie leczenia, gdy została wcześniej uzgodniona z pacjentem, omówienie wyników badań laboratoryjnych czy konsultacja w zakresie profilaktyki zdrowotnej. Kiedy nie możemy skorzystać z teleporady, bo takie sytuacje absolutnie również są określone przepisami. Jeżeli dotyczy to dziecka do szóstego roku życia, czyli wówczas jest bezwzględnie wymagana wizyta w gabinecie, przy podejrzeniu infekcji wirusowych, jeżeli stan zdrowia z naszą chorobą przewlekłą uległ drastycznemu pogorszeniu, czy jeżeli jest podejrzenie choroby nowotworowej. Taka wizyta również poprzez teleporadę może się odbyć w momencie, kiedy jest to pierwsza wizyta po złożeniu deklaracji wyboru. W przypadku innych sytuacji zdrowotnych zawsze decyzję podejmuje lekarz. Pamiętajmy, jeżeli pacjent nie może dotrzeć do placówki podstawowej opieki zdrowotnej, a według lekarza wymagana jest konsultacja bezpośrednia z pacjentem i zbadanie pacjenta, zawsze może pacjent poprosić o wizytę domową, która jest równoznaczna z wizytą w gabinecie lekarskim. Wszystko jednak należy omówić ze swoim lekarzem pierwszego kontaktu, umówić się na konkretny dzień, konkretną datę, tak żeby pacjent mógł uzyskać to świadczenie medyczne, żeby był pod kontrolą lekarza. Pamiętajmy również o tym, że każda informacja o stanie naszego zdrowia powinna mieć odzwierciedlenie w naszej dokumentacji medycznej. W przypadku wątpliwości sugerujemy kontakt z Narodowym Funduszem Zdrowia. Zawsze doradzimy, pomożemy, powiemy, jakie są przepisy i to, jakie pa- prawa pacjenta są, z których może on korzystać, ale przypomnimy również o obowiązkach i przepisach, które musi zarówno pacjent, jak i lekarz przestrzegać.
Centrum Opus wspólnie z miastem Bełchatów zapraszają przedstawicieli organizacji pozarządowych oraz osoby realizujące projekty grantowe na bezpłatne spotkanie informacyjne poświęcone kluczowym aspektom umów dotacyjnych. Wydarzenie odbędzie się trzeciego czerwca w godzinach od szesnastej trzydzieści do osiemnastej w Bełchatowie przy ulicy Kościuszki piętnaście. Spotkanie ma na celu wsparcie organizacji w sprawnym i zgodnym z przepisami realizowaniu działań finansowanych ze środków publicznych. Udział w wydarzeniu jest bezpłatny, obowiązuje jednak wcześniejsza rejestracja. W zarządzie K P S Skra Bełchatów zaszły poważne zmiany. Z dniem trzydziestego pierwszego maja rezygnację z funkcji prezesa zarządu złożył Wiesław Deryło. Jak informuje Bełchatowski Klub, w miniony piątek odbyło się zebranie Rady Nadzorczej oraz zarządu klubu piłki siatkowej Skra Bełchatów S A. Z dniem trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku rezygnację z funkcji prezesa zarządu złożył Wiesław Deryło, który z Bełchatowskim Klubem związany jest od ponad czterdziestu lat. To było bardzo intensywne i pełne wyzwań półtora roku. W trakcie minionego sezonu naszej drużynie udało się wykonać kolejny mały krok w stronę powrotu do lat świetności. Natomiast w klubie przez ostatnie miesiące zbudowaliśmy mocne fundamenty pod jego dobrą przyszłość. Chciałbym podziękować wszystkim, którzy się do tego przyczynili, drużynie i sztabowi, moim współpracownikom, a w szczególności naszym sponsorom i partnerom, bez których to wszystko by się nie udało. W szczególności ukłony ślę w stronę sponsora strategicznego P G E Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna, dzięki któremu możemy budować silną Skrę.
Wierzę, że oddaję stery w dobre ręce. Nie żegnam się z klubem. K P S Skra Bełchatów zawsze może liczyć na moje wsparcie, skomentował decyzję o rezygnacji Wiesław Deryło. Znamy nazwisko nowego sternika K P S Skry Bełchatów. Rada Nadzorcza K P S Skry Bełchatów powołała na to stanowisko byłego reprezentanta Polski, utytułowanego siatkarza i trenera Michała Bąkiewicza. Michał Bąkiewicz, dotychczasowy wiceprezes Zarządu do Spraw Sportowych, stanął na czele bełchatowskiego klubu. To dla mnie zaszczyt i dowód zaufania w stosunku do mojej osoby. Serdecznie za nie dziękuję. Skra Bełchatów od wielu lat jest bardzo ważną częścią mojego życia. Dobrze pamiętam te chwile i sukcesy klubu, które przeżywaliśmy razem. Te wspomnienia są żywe w mojej głowie i będą podstawą obecnych aspiracji i drogowskazem w procesie odbudowy silnej Skry Bełchatów. Wykonaliśmy dotąd już bardzo dużo wymagającej pracy, która będzie kontynuowana. Dobro klubu jest wartością nadrzędną i to będzie nas prowadziło w dalszych działaniach, powiedział nowy prezes zarządu Michał Bąkiewicz. Funkcję wiceprezesa zarządu nadal pełni Gabriel Tarka. Zarząd K P S Skry Bełchatów pozostaje dwuosobowy. Za nami mecz trzydziestej trzeciej kolejki Betclic trzeciej ligi pomiędzy G K S Wikielec i P G G G K S Bełchatów. Spotkanie zakończyło się zwycięstwem brunatnych dwa do jednego.
W tym sezonie ligowa tabela pokazuje, że będąc na ósmym lub dziewiątym miejscu nie jesteś pewien utrzymania w lidze. I jechaliśmy z takim nastawieniem. Ktoś mówił, że nam może wystarczyć punkt. Przyjechaliśmy tutaj od samego początku, zakładaliśmy sobie, że tutaj musimy wyjść po pełną pulę i też się mm, tak wydarzyło. Na pewno bardzo, bardzo dobra pierwsza połowa, strzelony, strzelony gol, druga, druga połowa, prowadzenie dwa zero i był taki moment, gdzie mogliśmy zamknąć mecz na trzy i myślę, że tu już by było spokojnie. Natomiast tutaj G K S Wikielec zda-, zdawaliśmy sobie sprawę, że łatwo, łatwo nie odda tutaj pola i no postawił się, strzelił gola, miał jeszcze sytuację. Zdawaliśmy sobie sprawę, jak, jak ten zespół jest groźny przy stałych fragmentach. Niestety nie ustrzegliśmy się błędu, później gdzieś nerwowa końcówka, jeszcze gramy w dziesiątkę, ale najważniejsze, że kończy się tutaj zdobyczą trzech punktów. Ja z tej strony bardzo chciałbym podziękować i pogratulować zespołowi.
To wszystkie informacje w dzisiejszym teledniu. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.